Otwarcie galerii handlowych i sklepów. Co z działalnością gastronomii i hoteli? Nowe obostrzenia. Sklepy w galeriach otwarte. Co z działalnością gastronomii i hoteli? Do 27 grudnia zostaje utrzymane ograniczenie działalności hoteli i gastronomii, za radą epidemiologów zamknięte pozostaną jednak siłownie, kluby fitness i baseny. Od 28 listopada otwarte będą sklepy i usługi w galeriach handlowych, wynika z projektu rozporządzenia Rady Ministrów dotyczącego tzw. etapu odpowiedzialności. W sobotę premier Mateusz Morawiecki przedstawił plan działania na najbliższy czas obejmujący etap odpowiedzialności od 28 listopada do 27 grudnia oraz etap stabilizacji, najwcześniej od 28 grudnia, jeśli spadnie liczba zachorowań. Jeśli przekroczymy średnią liczbę zakażeń na poziomie 27 tysięcy, możliwe będzie wprowadzenie kwarantanny narodowej. Projekty rozporządzeń dotyczących wszystkich trzech scenariuszy zamieszczono w sobotę na portalu gov.pl i poddano je konsultacjom. Uwagi do projektu dotyczącego etapu odpowiedzialności można zgłaszać do poniedziałku do godzina 20. W projekcie zachowano większość już obowiązujących ograniczeń. Do 27 grudnia utrzymano zakaz organizowania dyskotek, prowadzenia basenów, siłowni i klubów fitness z wyjątkiem obiektów w podmiotach leczniczych i tych przeznaczonych dla sportowców, uczniów i studentów, w ramach zajęć w szkole i na uczelni. Nadal nie można też organizować wesel i konsolacji. Co z hotelami? Do 27 grudnia usługi hotelarskie pozostaną dostępne tylko dla gości przebywających w podróży służbowej, sportowców i medyków. Lokale gastronomiczne mogą sprzedawać posiłki tylko na wynos. Zgodnie z projektem, nadal zamknięte mają być biblioteki, kina i instytucje kultury. Wydarzenia sportowe mogą być organizowane bez udziału publiczności. Targi, wystawy i konferencje mogą być tylko w formie online. Nadal zamknięte mają być uzdrowiska. W zgromadzeniach może uczestniczyć maksymalnie 5 osób. W kościołach może przebywać maksymalnie jedna osoba na 15 m2 przy zachowaniu 1,5 m odległości od innych osób i zakryciu nosa i ustęp. W dalszym ciągu mają obowiązywać ograniczenia liczby pasażerów w transporcie publicznym do 50% liczby miejsc siedzących lub 30% wszystkich miejsc. Salony fryzjerskie i kosmetyczne mogą działać przy zachowaniu reżimu sanitarnego. Utrzymano godziny dla seniorów w sklepach i obowiązek zakrywania nosa i ust w przestrzeni publicznej.
Otwarte zostaną sklepy z ubraniami i meblowe. W projekcie zrezygnowano z zakazu działania w galeriach i parkach handlowych sklepów odzieżowych czy meblowych. W związku z tym, od 28 listopada, czyli przewidywanego terminu wejścia w życie rozporządzenia, wszystkie sklepy i obiekty usługowe w galeriach będą mogły być otwarte przy zachowaniu reżimu sanitarnego i limitu osób, maksymalnie jedna osoba na 15 m2. W projekcie zapisano też, że w kasynach oraz obiektach działalności związanej z eksploatacją automatów do gier hazardowych na monety może znajdować się nie więcej niż jedna osoba na 15 m2. Klienci muszą zachowywać między sobą odległość minimum 1,5 m. W sobotę premier zapowiedział, że nauka zdalna w szkołach zostanie przedłużona do świąt, a ferie zimowe odbędą się w jednym terminie dla wszystkich województw. Te kwestie będą uregulowane w oddzielnych rozporządzeniach. Przerwa w nauce w całym kraju potrwa od 4 stycznia do 17 stycznia 2021 rok i zastąpi dotychczasowe ferie zimowe. Tegoroczny wypoczynek będzie się jednak różnił od pozostałych. Dzieci i młodzież pozostaną w domach ze względu na zakaz organizacji wyjazdów na ferie zimowe, poinformowano na portalu gov.pl. W projekcie rozporządzenia dotyczącym etapu odpowiedzialności utrzymano ograniczenia w przemieszczaniu się dzieci i młodzieży poniżej 16 roku życia, od poniedziałku do piątku w dni nauki szkolnej, WG 8:00 16:00 mogą poruszać się jedynie z rodzicem lub opiekunem prawnym.